W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Problem z hydrofornią. Niebieski bieg. Mieszkańcy bloków przy Alei Kopernika 1, 3 i 5 są narażeni na utratę bezpośredniego dostępu do bieżącej wody. Wszystko przez zły stan techniczny tamtejszej hydroforni. Ale wina nie leży po stronie miasta. Dlaczego?
Jest to problem, który funkcjonuje, już istnieje naprawdę długo. I hydrofornia działa. Ona jest w złym stanie technicznym, ale działa i ta woda do tej pory jest dostarczana. A że długo, to najlepszym dowodem na to jest pismo, które w 2012 roku już pan prezes Gapski skierował do mieszkańców tych bloków w sprawie rozwiązania tego problemu. Proponował dwa wyjścia, z których jedno polegało na tym, aby zbudować własne hydrofornie w tych blokach. Bo sytuacja wtedy była prosta. Istnieje taki mały budynek hydroforni przy bloku na Wawrzyniaka 15. Taki nieduży budynek. Część zajmuje ZEC, część hydrofornia. I ta hydrofornia pompuje wodę do wieżowców. Do dwóch wieżowców będących własnością miasta, Kopernika 4, Wawrzyniaka 15 i do trzech wieżowców po drugiej stronie ulicy, które są własnością KSM-u. I wspólnoty, te, które są wspólnotami zarządzanymi przez PGKiM, zdecydowały się montaż, budowę własnych hydroforni. Chcą się uniezależnić od awaryjnego systemu, który może się popsuć i odetnie ich od wody. Stworzyli, zainwestowali, stworzyli własne hydrofornie, są całkowicie niezależni. I oto od 12 roku ta hydrofornia pompuje wodę tylko do trzech bloków, które są w zarządzie KSM-u. Wielokrotnie pisaliśmy, tych pism naprawdę było wiele, w różnym tonie, ostatnio to już nawet w takim tonie wskazującym na przewlekłość postępowania, na pewną opieszałość ze strony zarządu, by jakieś stanowisko zostało podjęte. Jedno z pism ostatnich, jakie otrzymałem, to jest odpowiedź taka, że mieszkańcy nie zgadzają się na montaż własnych hydroforni. Ja nie wiem, może mieszkańcom ktoś nie przedstawił tego w sposób należyty, bo to nie jest zadanie miasta, to jest zadanie mieszkańców i zarządcy, czyli KSM-u. Jeszcze raz powtarzam, w budynku na Kopernika 4 czy Wawrzyniaka 15 wspólnoty wzięły kredyt, ten kredyt już pewnie spłaciły dawno, zbudowały własne hydrofornie. W blokach przy Alei Kopernika 1, 3, 5 nikt nie zbuduje tych hydroforni, to może zrobić tylko KSM i mieszkańcy. I to od nich zależy.
Jak to będzie funkcjonowało. Stąd moje pismo, które miało wywołać właśnie taką reakcję, że mieszkańcy nagle być może się oburzą, być może zrozumieją, być może zaczną naciskać swojego zarządcę, aby jakaś decyzja została podjęta, bo ostatnia odpowiedź, jaką od pani prezes dostaliśmy, prawie sprzed miesiąca, jest taka, że zarząd analizuje sytuację. A tu naprawdę niewiele jest do analizowania, bo albo budujemy własną hydrofornię, albo przejmujemy ten stary budynek ze starymi urządzeniami na ryzyku wielkim i administrujemy im, a miasto nieodpłatnie to przekazuje oczywiście. My nie chcemy za to żadnych pieniędzy. Nieodpłatnie przekazujemy, ale od razu uczciwie mówimy, że mamy ekspertyzę techniczną, gdzie specjalista określił, że stan hydroforni, dosłownie cytuję, stan hydroforni jest agonalny. No to chyba już najwyższa pora bić na alarm i znaleźć jakieś rozwiązanie. Jak zdarzy się poważna awaria, na pewno beczkowozy będą pod blokami. Ale to wtedy dopiero się mamy wszyscy wybudzić, dopiero wtedy mieszkańcy i zarząd podejmie jakieś decyzje, będzie to trochę późno.
Niebieski Bieg Świadomości w Inowrocławiu. Ponad 200 osób wzięło udział w 11. edycji Niebieskiego Biegu Świadomości. To jedna z inicjatyw promujących wiedzę o autyzmie i to ta najbardziej widoczna. 11. edycję Niebieskiego Biegu Świadomości otworzyli Elżbieta Piniewska, przewodnicząca Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego i inowrocławski olimpijczyk z Rzymu z 1960 roku, 21-krotny reprezentant Polski, dziewięciokrotny rekordzista kraju, sześciokrotny mistrz Polski, uczestnik Mistrzostw Europy w Belgradzie Jerzy Kowalski, polski specjalista od biegów na 400 metrów. Głównym organizatorem było Centrum Rozwoju i Terapii Aspiro.
Panie Elizo, za chwilę Inowrocław zrobi się niebieski. Aspiro to jest główny organizator. Proszę powiedzieć może kilka słów, czym się zajmuje tak na co dzień, nie tylko raz w roku to stowarzyszenie.
Na co dzień zajmujemy się terapią, pomocą osobom z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Pomagamy dzieciom od naprawdę takim najmłodszym, od kilku miesięcy życia. Najstarsze osoby, które do nas przychodzą, to są już osoby pełnoletnie. Pomagamy im funkcjonować, pomagamy im znaleźć jakiś cel, pomagamy im w tym, żeby znaleźć swoją przyszłość.
No i tak działacie przez 365 dni w zaciszu swojej instytucji, natomiast ten raz w roku jest o was najgłośniej w Inowrocławiu.
Tak, cieszymy się z tego powodu, że jest o nas głośno, że jest niebiesko. Kiedy z mężem wpadliśmy na ten pomysł, żeby zrobić ten niebieski tłum, nie przypuszczaliśmy, że dobrniemy do tej jedenastki. Bardzo nam się to podoba, że jest tyle tutaj osób, że wszyscy chcą z nami być i szerzyć tę świadomość o spektrum autyzmu, o tym, że są osoby, które potrzebują naszego wsparcia.
No właśnie, i o to chciałem zapytać, bo to jest 11. edycja, czyli 10 już było. Czy ludzie, jak pani jest na co dzień u siebie i pracuje tam, widzi pani, że ludzie już wiedzą, z czym to się je?
Tak, jest coraz lepiej ze świadomością na temat autyzmu, chociaż ciągle jest jeszcze taka potrzeba, żeby powiedzieć, w jaki sposób pomóc, bo często jest autyzm kojarzony z tym, że te osoby nie chcą kontaktu, nie chcą być w grupie, a to jest nieprawda. Takie osoby potrzebują tego, żeby mieć przyjaciela, żeby ktoś podał im pomocną dłoń. Po to jesteśmy.
Czyli nie odsuwamy się, szukamy kontaktu, nie zrażamy się, bo są to osoby, które troszkę czasami się inaczej mogą zachowywać, ale nie zrażamy się, bo one też szukają kontaktu.
Tak, bardzo często tak jest, że nie pokazują tego, że chcą być w grupie, że chcą być obok, że chcą być w jakiejś aktywności, ale już jak w tę aktywność wchodzą, to widać szczęście i na tym nam zależy.
I co jeszcze można by było tak na szybko przekazać takiemu zwykłemu Kowalskiemu odnośnie autyzmu?
Mhm. No myślę, że to, o czym tu już powiedzieliśmy, żeby się nie odsuwać, żeby się nie zrażać, bo to czasami nie jest, słyszałam to zacisze, <laughs> czasami osoby ze spektrum są głośne, czasami potrzebują ciszy. To, co jest naprawdę istotne, to to, żeby jakoś nie oddzielać tych światów, żebyśmy się łączyli. I dlatego w tym roku wymyśliliśmy ten most, który łączy te dwa światy, świat spektrum i świat osób neurotypowych, żebyśmy mogli się razem połączyć i być razem, być wspólnie funkcjonować.
No trochę tylko można tutaj wrzucić kamyczek, że pogoda taka trochę kapryśna.
No mam nadzieję, że o godzinie 11 edycji, że ten deszcz będzie jednak powstrzymany, a jeżeli będzie padało, no to my sobie damy z tym radę.
I tak będzie niebiesko, tylko że koszulki będą trochę mokre.
Myślę, że biegaczom to nie będzie przeszkadzało. Zawsze było słonecznie. Mam nadzieję, że i tym razem będzie, że to słońce będzie, może nie będzie tak świeciło, ale biegacze mówią, że taka pogoda jest dobra do biegania.
Pięciokilometrowa trasa biegu wiodła ze startu przed Galerią Solną przez Solanki na Stadion Miejski przy ulicy Wierzbińskiego.
Dzień dobry, proszę powiedzieć, jak pani na imię?
Paulina.
Pani Paulino, co spowodowało, że pani w ten deszczowy dzień tutaj jednak przyszła?
Bardzo chciałabym pomóc wszystkim dzieciom, przede wszystkim też mojemu synowi, który też jest w spektrum. Wspieram wszystkich naprawdę z całego serca. Mam nadzieję, że każdy tutaj będzie miał dużo siły i energii, a przede wszystkim jest to dla mnie bardzo wyjątkowy dzień. Nigdy jeszcze nie brałam udziału w takim biegu, ale dzisiaj postanowiłam, że wezmę.
No dobrze, ale proszę powiedzieć, na co pani liczy jako mama, która zna ten problem? Co chciałaby pani innym, takim zwykłym ludziom przekazać?
No co, no przede wszystkim na terapię to jest środki, które właśnie są przelewane podczas tego biegu, no to na terapię dla dzieci z spektrum autyzmu. No i przede wszystkim, no co mogę powiedzieć? No sama jestem z dzieckiem takim, które ma problemy właśnie w galerii, nie umie się zachować, jest mu ciężko. No i mam nadzieję, że z czasem mu to minie i będzie lepiej.
No, ono się umie zachować, tylko trochę inaczej.
Troszeczkę inaczej, tak, wręcz potrafi biegać tylko i nie dostosować się do danej po prostu sytuacji, nie?
A dziecko jest w jakim wieku?
5 lat.
Czyli za chwilę szkoła.
No tak.
No i to będzie spore wyzwanie.
Bardzo. Nawet nie jesteśmy tak naprawdę pewni, co to będzie za te 2 lata.
No chyba będzie dobrze, ponieważ świadomość nauczycieli, ale też chyba już nawet kolegów jest taka, że takie dzieci świetnie sobie też potrafią poradzić.
Tak, tak. Mamy wspaniałych nauczycieli, wspaniałych terapeutów u nas w przedszkolu, którzy bardzo świetnie wyprowadzają takie dzieci na prostą. Sama wiem, że moje dziecko po 1,5 roku chodzenia do przedszkola zrobił ogromny przełom i bardzo tutaj poszedł na plus.
Czy pani tylko tutaj jest, bo po prostu utożsamia się z tą akcją, czy też pani pobiegnie?
Pobiegnę, pobiegnę.
Jako pierwszy linię mety przekroczył Dariusz Jankowiak ze Strzelna. Drugie miejsce zajął Bartosz Łuczak z Inowrocławia, a trzecie Przemysław Pędzioch z Rucewa. Wśród pań najszybciej dystans 11. Niebieskiego Biegu Świadomości pokonała Katarzyna Piotrowska z Bydgoszczy. Drugie miejsce zajęła w klasyfikacji kobiet Angelina Szopa z Inowrocławia, a trzecia była Natalia Jelińska z miejscowości Leszcze.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.